Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w piątym odcinku Twierdzy. Moi drodzy, tak jak oglądaliście ostatni, czwarty odcinek, już mamy pierwszy kontakt z pierwszym przeciwnikiem, już powoli wkraczamy na jego ziemię, także sytuacja będzie się rozwijać i w dzisiejszej misji między młotem a kowadłem zobaczymy, jak ta historia potoczy się dalej, ta historia pomszczenia swojego ojca i pozbycia się y, tych złych królów, złoczyńców, władców, jak zwał, tak zwał. Także zaczynamy misję numer pięć. Między młotem a kowadłem.
Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie. To zapomnisz o wszelkich troskach.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać. Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem. Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce.
Grubo.
Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
Okej, czyli mamy farmę pszenicy, będziemy produkować chleb i będziemy musieli produkować mąkę. To jest najdroższy chyba surowiec. Pamiętacie, potwierdzę Krzyżowiec z Kamilem, że tutaj ta produkcja chleba była... Ja, y, Ilościowa, ale droga na początku. A tutaj mamy nową postać, jest wąż i tutaj zatargi prywatne już wchodzą w grę z moim bo ojcem naszego bohatera, którym sterujemy, który już nie żyje. Także grubo. No i oczywiście cel standardowy, wyeliminuj wszystkich wrogów, czas przed ostatnią bitwą, czyli to samo, co było w poprzedniej misji. Tylko tym razem już rzeczywiście wkraczamy na terytorium wroga i to my będziemy tańczyć do tanga szczura, a nie on do naszego, jak było w poprzedniej misji.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Także no dobra, zobaczymy, co będzie się działo. O kurde, myśmy zrobili błąd, poczekajcie, wiem co... Jednak zrobiliśmy błąd w budowaniu. Tutaj są e, czyste terytoria. Ja to zrobił w ten sposób. O, tak to bym zrobił.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
I wiecie co, bo z racji tego, że będzie nas wróg atakował z jednej strony, tam tylko tutaj postawił po prostu mur, a tutaj nic.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Dobra, pierwszy młyn <clears throat> już się robi. I pierwsze łuki też już się produkują. To jest bardzo dobra wiadomość.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
O, tutaj mamy już pszenicę już powoli nam rośnie, dobrze. Bo mąkę trzeba wyprodukować już powoli. I plan jest prosty.
Potrzeba drewna.
Tutaj budujemy pierwszy mur, tak. Zbudujemy mur wokół tego. Tam zbudujemy drugą bramę i, i tyle. Tak będziemy się bronić, nie?
Tak? Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
No powoli to jakoś wygląda. Nie jest najgorzej. O, może tak.
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
Potrzeba drewna.
Potrzebujemy drewna.
Jakieś polecenia? Nadchodzą nawały! Wyruszamy.
No i zaczynamy zabawę, moi drodzy.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Tak?
Dobra, przetrwaliśmy pierwszy atak. Teraz już będzie chyba lepiej. Dobra, wygląda to w miarę dobrze. Mamy już jakieś takie fortyfikacje, powiedzmy, które... Yy... Myślę, że coś takiego wystarczy w zupełności. Chociaż nie mogą naokoło przejść, ale tutaj raczej nie dojdą, no. Żeby się bardzo postarać.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Wiem, wiem. Mamy problem ze spichlerzem. Dokładamy piekarnię. Czy to jest na co?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I musimy podwyższyć podatki.
Nasz skarb pustoszeje. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra. Wygląda to dobrze, moi drodzy. Powoli już to się rozkręca.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam
Nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Jest dobrze. Dobra. <clears throat> Tak będzie dobrze.
Rozkręca się to, moi drodzy.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast. Wiadomość od szczura. Wkrótce będziesz się czołgał przede mną. Nie jesteś kimś, kto mógłby mnie pokonać.
No, zobaczymy. Szczurku, na co cię stać? Na razie idzie, wygląda to dobrze. Ładnie się wszystko produkuje. Drewno, chleb, łuki.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir. Twoja popularność w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Zapasy spada.
Wojska szczura atakują. Mój panie. Wyruszamy.
No to będzie ważne.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Tak? Ruszamy natychmiast. Odparliśmy ataki wroga. Wyruszamy.
Pięknie. Pięknie jest, pięknie jest, pięknie jest, pięknie, moi drodzy.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Ale widzę, że taktycznie on się taktycznie też grupuje.
Ruszamy natychmiast.
On wie, że tutaj na razie nie mamy nikogo. No ale spokojnie, da, damy radę wyprodukować, wyprodukować te łuki.
Czekamy na rozkazy. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Mój panie.
<clears throat>
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Dobra. Jest dobrze.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir. Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Wyruszamy. Tak?
No to jedzenie się powiększa, nie?
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Podatki są troszeczkę za wysokie.
Nasze zapasy żywności. Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Kurczą się, panie.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Dobra, zwiększyliśmy trochę żywność, ale zwiększyliśmy też podatki, dzięki czemu mm, zarabiamy.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy. Mój panie. Jakieś wiadomość od szczura. Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Dobra, jedziemy. Mam ponad dwudziestu łuczników.
Czekamy na rozkazy. Tak? Ruszamy natychmiast.
Damy radę, damy radę, moi drodzy.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Wojska szczura atakują.
No trochę tego wysłał, moi drodzy. Będzie kurwa grubo.
Czekamy na rozkazy. Mój panie. Już. Wróg przerwał nasze mury. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy. Trzeba nam broni, ser. Wyruszamy. Wróg został pokonany.
Tak jest, mamy to. To nie był jeszcze finalny atak? Mam nadzieję, że to był finalny atak, bo to trochę te maszyny oblężnicze mnie zaskoczyły, powiem wam szczerze. I, i... Gruba akcja. To nie był finalny atak.
Wiadomość od szczura. Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą, ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Tak jest, mamy to.
Jesteśmy zwycięzcami.
Moi drodzy, udało się. Te maszyny oblężnicze mnie trochę zaskoczyły na koniec. Jak widzicie, musiałem aż cofnąć łuczników na wieżę mm, zamkową, aby uporać się z nimi. Na szczęście udało się, udało się. No, te mury nie, nie przetrwały zbyt długiej ilości czasu. Ale pomimo maszyn oblężniczych udało się obronić bez żadnych strat dużych poza murami. Także jest super. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania odcinka. Następne odcinki stwierdzę już w przyszłym tygodniu. Także będą na, dwa na pewno. Także co? Włączamy tak narratora, wprowadzenie, podsumowanie tego odcinka i słyszymy, yy, widzimy się za tydzień. Zapraszam też na streamki na Twitchu, a także na TikToka. See ya!
Udało ci się szczęśliwie przetrwać atak, a nawet przejąć władzę nad całym hrabstwem. Pył bitewny nie zdążył jeszcze dobrze osiąść, kiedy otrzymałeś wiadomość, aby jak najszybciej wracać do dowództwa. Byłeś przekonany, że tym razem lordowie docenią twoje męstwo.